Babcia i dziadek to słowa, które każdemu maluchowi kojarzą się z miłością i wszystkim, co dobre. Nikt inny nie ma tyle cierpliwości, tyle zrozumienia dla dużych i małych problemów dzieci. One to czują i wiedzą, dlatego zaprosiły swoje babcie i swoich dziadków do przedszkola numer cztery, żeby podziękować im za ich dobro i wyrazić swoją miłość wierszem i piosenką oraz poczęstować herbatą i ciastkiem.
Dzień dobry!
Witamy wszystkie babcie i wszystkich dziadków na uroczystości z okazji waszego święta w grupie pięciolatków w miejskim przedszkolu numer cztery. Pięciolatki pomachają swoim dziadkom ładnie. Dziadkowie, pomachajcie swoim wnukom, o tak, bo oni mówią, że nie wszystkich widzą.
Nowy rok pora życzeń, a więc życzeniami wszystkie wasze wnuki stoją tu przed wami. Babciu, dziaduniu, w dniu waszego święta życzenia składają wam wszystkie wnuczęta. Wy wszystko sami najlepiej wiecie, smutno by było bez was na świecie.
Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dawać jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte i życzenia są przepiękne. Dziaduniu i dziaduniu, latek sto. Kochamy was, kochamy całym sercem i radości chcemy dawać jak najwięcej. Nasze buzie uśmiechnięte, życzenia są przepiękne. I dziaduniu i dziaduniu, latek sto.
Kochane babcie i dziadku, witamy. Na piękny program was zapraszamy. Na scenie stoi przedszkolna gromadka wypatrująca swoją babcię i dziadka. Każdy z dzieciaków do roli przygotowany, pod okiem pani i swojej mamy. Tak więc popatrzcie, drodzy dziadkowie, jak wasze wnuki dziś występują. I pamiętajcie, bardzo was proszę, nieszczęście ich braw, bo na brawa zasługują.
U babci jest słodko, świat pachnie sałatką. No proszę, zjedz chociaż jedno żebełko i głowa do góry, rozpędzę te chmury. I niebo odkurzę miotełką.
Nie ma jak babcia, ja babcię kocham. Bez babci byłby kiepski los. Jak macie babcię, to się nie martwcie, bo wam nie spadnie z głowy włos. Babcie bywają różne, lecz każdy pamięta, że jednakowo kochają wnuczęta. To samo je cieszy, to samo raduje, nasz pocałunek, uśmiech, słowo dziękuję.
Wiele uśmiechów, a mało złości. Jak najmniej smutków, do, dużo radości, długich wakacji i moc słodyczy, tego ci dzisiaj wnuczek życzy.
Mój dziadek dziś w dobrym humorze, na wnuki spogląda raz.
Kołyszemy się ładnie.
O święte ubranko założę, zaśpiewam dziadkowi sto lat.
Kołyszemy się.
O, dzisiaj dzień dziadka, już śpiewa gromadka, żyj dziadku nam długo sto lat. W radości i zdrowiu, z uśmiechem i w słońcu, niewiele będzie tych lat. Okazji święta babci ja dzisiaj babcię nauczę, jaka powinna być wnuczka i jaki powinien być wnuczek. Po pierwsze, proszę babci, ja już tak dawno uważam, że nikt tak wnucząt nie zdobi, jak piękny uśmiech na twarzach. Uśmiech jest dobry na co dzień, a nie wyłącznie od święta, więc wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka ma być uśmiechnięta. Po drugie, z czajnikiem w ręku również się z wnuką do twarzy. Każdy radośny wygląda, kiedy herbatę parzy.
Po trzecie,
Trzecie, proszę babcię, wnuczek czasami szklankę stucze, przy myciu naczyń także dobrze wygląda wnuczek.
chociaż wnuczek czasami Po czwarte,
Czwarte, proszę babcię, po piąte i po szóste, niech babcia nigdy więcej nie pierze w długą chustę. Dużo babci mówić miałam, lecz by biedam zapomniałam. Jest babuniu, nastaw usta i zapyta się serducha, niech ci powie jednolicie, że ja kocham cię na życie.
Kochaj swoją babcię i na całym świecie drugiej takiej
Takiej samej nie znajdziecie, chociaż nieraz zła, chociaż klapsa da i już mi wybaczy i buziaka da. Siedziałam w ogródku na małej ławeczce. Gołąbek przyleciał i dał mi karteczkę, a na tym a na tej karteczce pisało tak: niech babcie, dziadkowie żyją nam sto lat. Babciu miła, dziadku drogi, przychodzimy wasze progi i z okazji tego święta mamy buzie uśmiechnięte, więc uśmiechy dziś dajemy, babcie, dziadka całujemy i wy przy takim wielkim święcie bądźcie także uśmiechnięci.
Dziś słoneczko.
Dziś słoneczko jasno świeci, zima biała śpiewa, a w przedszkolu przedszkolaki składają życzenia wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, pomyślności, uśmiechu na co dzień i dużo radości.
W dniu tak pięknym i radosnym, niczym kwiat w promienie wiosnym, życzę Ci dużo szczęścia i radości w każdej chwili codzienności. Bądź szczęśliwy i radosny.
Pędzą wnuki ulicami z ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków. Dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Patrzą przez lornetki w dal, wystrojeni jak na bal. Babciu, dziadku, moja miła, dzisiaj wasze święto. Chcę, abyście mieli zawsze buzie uśmiechnięte. Chociaż jestem mała i niewiele umiem, za moich rodziców serdecznie dziękuję. Witam babciu lat dwieście, boś najlepsza w całym mieście. Gdy za bardzo rozrabiamy, pod te skrzydła uciekamy. Ty nas zawsze wytłumaczysz, nasze błędy nam wybaczysz. Więc bądź zdrowa, uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta. Kiedy smutny jesteś czasem i samotność ci rozkwiera, babcia zawsze cię pocieszy, To znajdziesz przyjaciela. Babcia do nas się uśmiecha, czy pogoda, czy jest deszcz, zawsze dobra dla każdego. U... Razem z nami ciągle jest, jak to nasza babcia robi, to jest słodka tajemnica. Kochani, dziś okazja dziadka, mamy dzień babci oraz dziadka. Jak wiecie, jest ich razem czworo, to można sprawdzić, gdy się zbiorą. Coś mówią wtedy o tych latach, gdy małym dzieckiem był nasz tata, a nasza mama bez swych lalek do łóżka iść nie chciała wcale. A teraz, jak ten czas wciąż leci, cieszą się dziećmi swoich dzieci i myślą, widząc ich gromadkę, że miło babciom być i dziadkiem. Więc dziś spróbujcie zapamiętać, kim są dla dziadków ich wnuczęta i pięknej szansy nie przegapcie, kochajcie dziadków swych i babcie.
Dziadku, dziadku mój wiekowy, włosy masz jak śnieg puchowy, siadasz, grzejesz się na słońcu zamyślony i milczący, a tu wicher się rozbrykał, czapkę porwał ci i zmykał, laska ci wypadła z dłoni, szukasz w koło, głowę kłonisz. Nie fatyguj się, nie szukaj, przecież masz przy sobie wnuka. Rozpędzę się, wicher dognam, czapkę chwycę, laskę podam, a ty tylko siedź na dworze, odpoczywaj, póki możesz.
Tyle wierszy jest o babci, cioci, mamie, o mnie. Za to dziadka literaci obdarzyli skromnie. Żeby uzupełnić luki, słowa piękne kładę. Chórem zawołajcie wnuki.
Niech nam żyje dziadek!
Dziadziu drogi, dziadziu miły, cóż ci wnuczek twoje powie? Niech ci Pan Bóg mnoży siły, niech ci dobro daje zdrowie. Patrz, patrz, dziadziu stary, słonkiem szczęścia w niebie świecisz. Wnuków ci parę wnuków swych i dzieci.
Głośno, głośno, Maciuś.
Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają tobie wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym jak z dziadkiem idę do zoo, o tym jak z dziadkiem jest mi wesoło. O brodzie dziadka, co śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje.
Bo naszym babciom Z całego serca zdrowia dziś życzą wszystkie wnuczęta. Kwiaty przynoszą, całuski dają, bo swoje babcie bardzo kochają. Sto lat babuniom wszystkim życzymy i razem z nimi dziś się cieszymy. Z babcią zatańczę wesoły taniec, bo moja babcia tańczy wspaniale.
Droga babciu, drogi dziadku, wszyscy bardzo was kochamy. I dlatego właśnie dzisiaj wasze święto wam śpiewamy. Byście wciąż swobodni byli, byście ciągle nas kochali, bo my was będziemy wiecznie, chociaż trochę nas niegrzeczne. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Kochana babciu, żyj sto lat, ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj sto lat, śpiewaj z nami głośno ta ta ta.
Dziewczyny, dziewczyny.
Dla dziadka tańce tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka tańce na sosnach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj sto lat, Ciesz się wnukami i kochaj świat.
Śpiewamy!
Kochany dziadku, żyj sto lat, śpiewaj z nami głośno ta ta ta. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy.
Opuszczamy rączki. Rączki.